Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zbudujemy wielką tyrolkę. Będzie ona miała gdzieś tak, myślę, z piętnaście metrów, może nawet więcej. Więc idziemy budować. Zaczniemy od budowania nie liny właśnie, tylko tego, czego będę się trzymać. Tak w sumie to powinienem zacząć od liny czy coś, ale ja zacznę na początek od tego, czego będę się trzymać, jak będę jechać. Mm, więc poszukam jakichś kół. Myślę, że taka wielkość będzie odpowiednia. A więc bierzemy tutaj, poszukamy drugiego. O, jest drugie kółko. A więc idziemy budować. Właśnie przyszła paczka. Przyszły nam markery, lina, taśma, kolejna taśma oraz kartki takie do akryli. E, więc teraz będziemy robić właśnie tyrolkę. Teraz przykładamy linę, żeby było tak, żebym jak jechał, to żeby mi się nic nie stało. Gotowe. Te kółka na razie odkładamy. Teraz będziemy robić ym, takie uchwyty i po prostu wiesz, wiecie, żeby to nie spadło z liny, jak będziemy jechać. To by był problem. Zobaczcie, mamy tutaj dwa kwadraty takie. Teraz za bardzo nie chce mi się nagrywać. Ja teraz ogólnie idę spać. I jak wstanę rano, jeszcze dzisiaj zrobię ten szybko. I jutro rano pokażę wam, co zrobiłem. Więc na dzisiaj się żegnamy. Wstał kolejny dzień. Budujemy dalej. Wczoraj pokażę wam, co wczoraj zrobiłem. Zrobiłem takie szelki, które jeszcze będziemy musieli dokończyć. I dokończyłem już całą konstrukcję tyrolki.
Potem jeszcze zrobimy do uprząż linę. I przyszła, przyszedł nam karabinek, który przypniemy tu potem i będziemy mogli jechać. A na tą chwilę zrobimy sobie to, a potem idziemy na pole. Trzeba przygotować platformę na drzewie oraz samą tyrolkę. Szelki akurat były dosyć proste i w sumie to skończyłem. I tak one właśnie wyglądają. Tutaj tylko przyczepimy później linę, która jest tam. Ale na razie tego nie robimy. Bierzemy tą linę i idziemy na pole. Matko! Ale jasno było ustawione. Co jest grane? Nie wiem, o co chodziło. Jakoś źle ostrość była ustawiona. Tutaj będzie lina, którą teraz przyczepiamy. Pyk. Ech. Ło. Myślę, że będzie trzymać się dobrze. E, więc ja już schodzę i idziemy teraz przyczepiać z drugiej strony linę, bo ogólnie tyrolka będzie szła od tego drzewa do tamtego drzewa lub tego słupa. To jeszcze przemyślimy. Idziemy z tą liną, widzowie. Wiem, że ona się zaraz zaplącze. Powinienem to w sumie pierwsze oplątać. Więc widzimy się, jak ogarnę tą linę. Widzowie, o dziwo, w ogóle nie było poplątane, więc od razu przy, przywiązujemy to. Ale zanim to trzeba wsadzić. Yy, albo dobra, pierwsze odmierzymy tyle, ile ma być tyrolki, a resztę trzeba odciąć. Widzowie, tyle. Resztę odcinamy. Widzowie, zostawiamy trochę miejsca. To jeszcze potem będziemy naciągać, ale na razie tutaj w tym miejscu odcinamy linę i z tego robimy inne rzeczy. Jestem w naszej pracowni. O, dobra, idealnie. Odcinamy kawałeczek i przyczepiamy do naszego, naszych szelek, na których będę był, na których będę przywieszony przy zjeździe. Teraz jest godzina pięć po osiemnastej. No, czyli mamy jeszcze chwilkę, żeby to zrobić, bo chcę dzisiaj przetestować. Więc idziemy, bierzemy się do roboty. Widzowie, przyczepiamy teraz karabinek do tej linki, którą już uciąłem. Gotowe. Tu są dziurki, tu jest lina, tu karabinczyk. Przyczepiamy. No i gotowe.
Widzowie, pasuje w to idealnie. Tylko jeszcze jedną rzecz się boję, że ta lina przypadkiem nie jest za krótka. Ale jak sprawdziłem przed chwilą, to nie jest. Więc już jest git. Ściągam to. I co? Testujemy? No serio, co jeszcze zostało? Hmm, to gotowe, gotowe. Aha, no tak, jeszcze trzeba to przywiązać przecież do... Yy... No właśnie. No i trzeba hamulec założyć, więc wychodzę z tego i idziemy po hamulec. Trochę mi pokrzyżowało plany, no i ogólnie plany się całe zmieniły. Po pierwsze, yy, zmieniamy taktykę hamulca, będzie to po prostu taśma. Po drugie, muszę iść to szybko naciągnąć i nałożyć już tyrolkę, tak? Yy, a po trzecie chyba? Po trzecie, zapomniałem, że jeszcze platformy miałem zrobić na drzewie. Więc zrobię to szybko z kartonu i przymocuję. Widzowie, to było prościejsze niż myślałem. Nawet prościejsze niż te szelki. Wystarczyło takie kawałeczki wyciąć. Hmm. Wcale mi to nie zajęło piętnastu minut. Nie wiem, tak naprawdę szybko to zrobiłem. No i tutaj mamy. Więc teraz idziemy to przyczepić do drzewa. Gotowe. Wiem. Robienie tego było bardzo szybkie, ale przymocowanie tego do drzewa było mega długie. Robiłem to chyba jakieś dziesięć minut. Jedyne co zrobiłem, to rozciąłem sobie wargę. Potem po kolejnych pięciu minutach się udało. Okazało się, że ten finał nie, nie, nie był dość wytrzymały, więc przymocowałem jeszcze takie linki wspierające. A teraz idziemy naciągać linę, no bo nie jest naciągnięta, a platforma jest gotowa. W sumie naciągamy linę, robimy hamulec, dajemy tyrolkę i gotowe. Teraz rzecz, której się najbardziej obawiam, czyli czy to w ogóle pojedzie. Sprawdzimy to za niedługo. Teraz trzeba przymocować to i potem dajemy linę. Więc przymocowujemy. Widzowie, mamy to. Mamy to! Teraz naciągnę linę i tak naprawdę to widzimy się, jak już to zrobię, bo nie chcę wam tego pokazywać. No, nie mam za bardzo jak. Widzowie, gotowe. Naciągnięte. I może wydawało się to trudne. Nie, to było bardzo łatwe. Jak coś to trudne było wiązanie. A teraz będziemy robić hamulec. Wiem, tak wygląda właśnie hamulec. Tutaj mamy tyrolkę. I właśnie mieliśmy testować, ale muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Bo jak widzicie, no tutaj, tam jeszcze okej, ale tutaj tyrolka jest trochę nisko. I na przykład taki, no my nie, ale taki na przykład większy Igorek czy ktoś mógłby się o to zaczepić. Więc trzeba postawić coś, co będzie bezpieczniejsze. Coś, co będzie oznaczało, że tu jest ta tyrolka. A będzie to...
Gotowe. Wszystko gotowe. Tam stoi tyrolka, tu stoję ja. My teraz będziemy testować. To jest oficjalny test tyrolki, czy działa, czy nie działa. A już jutro zrobimy maszynę antygrawitacyjną o nazwie Antigravity. I jak coś, to ja to wszystko. Te, tą lotnię, to i maszynę antygrawitacyjną i te inne rzeczy, co będziemy budować, biorę od doktora Pablo. Zasubskrybujcie go. A ja już idę testować. Dobra, ubieramy się. Pamiętajcie, B H P na pierwszym miejscu. Zawsze trzeba mieć linę. No i kask. Ja nie mam kasku. Ale trudno, idziemy. Ech. Jestem już na górze, no i jednak jest tu trochę wysoko. No i sobie właśnie tak zdałem sprawę, że tyrolka jest tam, więc musi mi Igorek poddać. Tutaj widzowie fajnie jest też to, że to tutaj blokuje nam to i nie pojedzie nam. Więc przyczepiamy karabinek. Trzeba czepić tu blokadę. O. I podczepiamy. Podpięte. Gotowe. Jedziemy. Uwaga. Walniemy blokadę. Ten. I uwaga, czy pierwsze pojedziemy? Uwaga, trzy, dwa, jeden. A! Nie jedziemy! Chyba musimy jednak Igorek popchnąć. U. Pam, pam, pam. Odpięła się lina! Dlatego zawsze zakładajcie kask. Przymocuję linę bardziej i próbujemy dalej. Bo my się nie poddajemy. Teraz jest gites. Jedziemy. No, zatrzymałem się widzowie w połowie, ale jedziemy dalej. Chyba troszkę słabo z górki jest. No nic. Tak w sumie widzowie, to jednak coś. Dla mnie to znaczy, poprawimy dwie rzeczy w tej tyrolce i spróbujemy jeszcze raz. W nocy tak wiało, że cała tyrolka się rozwaliła. Musiałem odpiąć linę, przyczepić jeszcze raz i ogólnie du- dużo kombinowałem trochę. Przez co no zepsuło się. Uwaga, bzium!
Siemanko widzowie, Igorek nas właśnie wyciąga pod górkę. E, teraz widzowie podwyższyłem tyrolkę troszkę tutaj u góry i jedziemy znowu bez tyrolki na karabinku. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Zostawcie łapkę w górę, jak dolecę do końca. Jedziemy. Widzowie, nie doleciałem do końca. Troszkę zabrakło. Ale ogólnie, tak wam powiem, super jest zabawa na tym. Szczerze, każdy w dzieciństwie lubił tyrolki. Jedziemy jeszcze raz. Oj. No i to na tyle, bo się urwało. Do zobaczenia.